Czołem! Jest to mój pierwszy filmik na tym portalu, mam nadzieję, że nie ostatni. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jedziemy z tematem. Projekt ekranu LEDowego o wysokości 7, szerokości 25. Wyświetlacz ma być dość duży, ponieważ ma być widoczny z drugiego piętra aż na ulicę. Mam nadzieję, że to wszystko się uda zrealizować. No to lecimy z tematem. Co nam będzie potrzebne? Płytka uniwersalna. Mi się na takich lutuje najlepiej. Płytka z samymi padami, bez żadnych połączeń, bez niczego. Sam sobie wybiorę, gdzie chcę mieć połączenia, gdzie, skąd pójdę, na jakie sygnały. Na takiej mnie się lutuje najlepiej. Skoro jest to wyświetlacz, potrzebne nam będą diody. Diod mam tutaj dość dużo. Są to diody fluxy, czerwone, naprawdę o dużej jasności świecenia. Wydaje mi się, że będą w zupełności wystarczające do tego, żeby taki wyświetlacz świecił wystarczająco jasno, żeby go było dobrze widać. Tranzystory BC337, BC327, NPN, PNP będą nam potrzebne do przenoszenia plusa z mikrokontrolera na diody i będą nam potrzebne do przenoszenia minusa nie z mikrokontrolera, tylko z układu zasilania w odpowiednich momentach, tak aby poprzez zasadę multipleksowania diod cały wyświetlacz wyświetlał odpowiednie napisy, tak jak będziemy tego sobie życzyli. Podstawka Dual Inline 40, tak zwany DIL 40. Zamiast lutować układ w sensie mikrokontroler nie wiadomo ile razy, jeżeli coś pójdzie nie tak, lutujemy tylko raz, możemy go sobie wyjmować, wkładać. Ja użyję Atmegi o pojemności 32. Jeżeli się okaże, że ta Atmega jest zbyt mała, możemy wymienić na 64. Jeżeli okaże się za duża, żeby obciąć koszty, będziemy mogli wymienić na 32. Nie będzie z tym najmniejszego problemu. Także Dual Inline się przyda. Troszkę kondensatorów. Mam 470 mikrofaradów na 50 V, którym będę wygładzał napięcie. A, no najważniejsza sprawa. Cały układ będę zasilał starym zasilaczem od laptopa Asusa. Jest to na wyjściu ma 19 V 3,4 A. Zastosuję taki zasilacz, ponieważ maksymalnie na wyświetlaczu równocześnie może być zapalonych ponad 150 diod. W związku z tym będzie nam potrzebne troszeczkę dużo prądu, więc użyłem takiego zasilacza właśnie o prądzie 3,4. Myślę, że w zupełności wystarczy. Dlatego kondensatory na 50 V, później mam ceramiczne 100 nano. Będę taki sygnał wygładzony wypuszczał na stabilizator 78T05. Jest to stabilizator na 5 V, który wytrzyma mi 3 A prądu. Takim sygnałem już zestabilizowanym 5V będę zasilał mikrokontroler Atmega i będę zasilał nim również diody.
Jak widzimy, końcówka zasilacza już została obcięta, bo nie jest mi do niczego już potrzebna, ale jak widzimy, kable wychodzące z zasilacza są dość grube. W związku z tym, żeby takimi kablami nie wlutowywać się w płytkę, wmontujemy sobie złącze ARC tak zwane, wlutujemy je na stałe, końcówki tylko włożymy w odpowiednie miejsca, przykręcimy i to będzie na tyle. W dalszej części filmiku zobaczycie proces lutowania płytki sterującej całym programem, proces lutowania całego ekranu, do tego proces programowania, no i postaram się pokrótce wyjaśnić zasadę multipleksowania diod, na której będzie się opierał cały wyświetlacz, ponieważ być może niektórzy nie będą czegoś takiego kojarzyć. Oprócz tego przyda nam się jeszcze miernik, multimetr, żeby pomierzyć, posprawdzać, czy na pewno wszystkie połączenia są ok, czy wszystko nam śmiga tak, jak być powinno. No i to na tyle. Na chwilę obecną lecimy z lutowaniem płytki głównej. Zrobimy sobie szybciutko taki maluteńki teścik, tylko mamy już zestabilizowane napięcie na 5 V, dorzucone do miejsca, w którym będzie mikrokontroler. Dorzuciłem diodę sygnalizacyjną napięcie w układzie, że wszystko działa. Podłączamy napięcie i jak widzimy, diodka się świetnie się pali, wszystko jest ok. Sprawdzimy tylko napięcia szybko. 19 na wejściu stabilizatora, 19 na wyjściu zestabilizowane 5 V. 5 V na diodzie, spadek na 2 V. Miejsce, w którym będzie zasilany mikrokontroler, jest 5 V. Wszystko śmiga, jedziemy dalej.
Szybkie sprawdzenie procesorka. Do procesorka został wgrany najprostszy w świecie program, czyli mruganie diodą na porcie B. Tutaj mamy podłączenie bezpośrednio pod plus 5 V. Diodkę teraz, o kurczę ją, no. Diodkę teraz podczepimy pod tranzystor, który już jest podpięty pod port B, na którym co chwilę powinna pojawiać się masa. O, ciężko się tą diodą tam dotyka, bo żadna nóżka nie wystaje, ale o, już mamy, jak widzimy, mruganie diodą na porcie B, wszystko śmiga, także tranzystory są montowane poprawnie. Wszystko działa, więc jedziemy dalej.
Allegria, come un lampo di vita, allegria, come un pazzo di dar, allegria, e il rituoso grido della ruggente pena seren, allegria, I see spark of light shining, allegria, I hear young minstrels sing, allegria, beautiful roaring scream of joy and sorrow, so extreme.
Allegria, come un lampo di vita, allegria, come un pazzo gridar, allegria, e lei tuoso grido dalla ruggente pena serena. Allegria, I see spark of light shining, allegria, I hear young minstrels sing, allegria, beautiful roaring scream of joy and sorrow, so extreme.
Omówię teraz pokrótce zasadę multipleksowania diod, na której będzie opierał się nasz wyświetlacz. Nasz wyświetlacz ma połączone ze sobą diody od lewej do prawej plusami, tworząc 5 wierszy, oraz z góry na dół kolumnami, tworząc 25 kolumn połączonych ze sobą masą.
Zasada multipleksowania diod działa na takiej zasadzie, że w momencie, kiedy na odpowiedni port odpowiadający, przypuśćmy, wierszowi trzeciemu, wypuścimy odpowiedni sygnał z mikrokontrolera, na całej tej linii, w wierszu trzecim, na wszystkich diodach, na nóżkach plusowych pojawi nam się napięcie plus 5 V. W tym samym momencie na odpowiedni pin odpowiadający, przypuśćmy kolumnie tam na oko dziesiątej, wypuszczamy odpowiedni sygnał z mikrokontrolera i w tym momencie na wszystkich diodach w tej kolumnie, na nóżkach minusowych pojawia nam się masa. Co się dzieje w tym momencie? Na tych wszystkich diodach mamy masę, na tych wszystkich diodach mamy plusę. Mamy plus. Na jednej, jedynej diodzie, na przecięciu się tych dwóch linii mamy plus z jednego wiersza, masę z drugiej kolumny i taka dioda na takim przecięciu będzie nam się świecić. Na takiej zasadzie będzie działał ten wyświetlacz. Z jednej strony jest to mega prosta zasada, z drugiej strony dla kogoś, kto tego w ogóle nie zna, prosta zagadka. Jeżeli wypuścimy plusy na wiersz numer 3, na kolumnę numer 10, na przecięciu będzie się świecić dioda. Jeżeli wypuścimy na wiersz numer 3, na kolumnę numer 10 i na kolumnę numer 15, będą nam się świecić dwie diody, bo mamy dwa przecięcia. Problem pojawia się w tym momencie, kiedy na przykład chcemy zapalić, przypuśćmy, tę diodę oraz tę diodę. Co robimy? Wypuszczamy plusa na ten wiersz, plusa na ten wiersz, masę na tą kolumnę i na tą kolumnę. I pojawia się problem, ponieważ w tym momencie zamiast mieć dwa przecięcia, mamy cztery przecięcia, ponieważ na tych dwóch wierszach i na tych dwóch kolumnach. I zamiast dwóch diod, które chcieliśmy, będą nam świecić cztery diody. Jak to rozwiązać? Właśnie multipleksowaniem diod. Czyli diodę numer 1, przypuśćmy, wypuszczamy plusa na ten wiersz, masę na tą kolumnę, na przecięciu się diod, dioda nam się świeci. Zaświecamy ją na bardzo krótki okres czasu, przypuśćmy 1 milisekundę. Gasimy ją, zapalamy diodę numer 2, czyli dajemy plusa na ten wiersz, masę na tą kolumnę, zaświecamy diodę numer 2, świecimy ją przez 1 milisekundę i gasimy. I tak zaświecamy te diody naprzemiennie przez 1 milisekundę każdą z nich. Ludzkie oko jest na tyle bezwładne, że w życiu nie zauważy, że w ciągu jednej sekundy każda z tych diod zostanie zapalona i zgaszona około 500 razy. Pokażę teraz to na prostym przykładzie. Do naszego mikrokontrolera został wgrany bardzo prosty program. Wypuściłem sygnały 0 na wszystkie 5 wierszy, czyli na wszystkich 5 wierszach będzie plus. Wypuściłem również masę na jedną z kolumn tylko i po podłączeniu zasilania Na przecięciu mamy masę na tej kolumnie, mamy plus na tych wszystkich wierszach, na przecięciu się świecą się diody. Mamy teraz wgrany program, który świeci przez jedną sekundę, gasi przez później kolejną sekundę i na takiej zasadzie będzie to działać. Przejdę teraz do omówienia programowania naszego mikrokontrolera tak, żeby nie wyświetlała nam się tu jakaś prosta kreska, tylko ładne, fajne napisy i żeby cały wyświetlacz działał jak faktycznie wyświetlacz. Programowanie naszego mikrokontrolera zaczniemy od tego, że ustawimy mu częstotliwość zegarową. Ja wybieram 8 MHz. Później musimy mu dodać dwie biblioteki, input, output, czyli od wejść i wyjść, nam będą potrzebne wyjścia, oraz bibliotekę delay, czyli opóźnienie. Nasze piny będziemy ustawiać jedynki na odpowiednich wyjściach mikrokontrolera w odpowiednich odstępach czasu. W związku z tym potrzebujemy obydwie te biblioteki. Później otwieramy sobie klasę main, czyli główną część programu. Konfigurujemy odpowiednie porty jako wyjścia, czyli na DDRA, DDRB, DDRC i D podajemy same jedynki. To ustawia nam mikrokontroler w takiej konfiguracji, że wszystkie porty są w tym momencie wyjściami. Teraz tak. Podczas lutowania mojego wyświetlacza okazało się, że dwa czy trzy przewody, które były od odpowiednich kolumn, niestety są za krótkie i nie starczyły mi do płyty głównej. W związku z tym musiałem przelutować je, wmontować je nie w jedne z ostatnich tranzystorów, tylko musiałem zamienić kolejność tranzystorów, żeby te kabelki mi starczyły. Przez to niestety nie pamiętam, który dokładnie pin z którego portu odpowiada której kolumnie w moim wyświetlaczu. W związku z tym mam tutaj napisany bardzo prosty programik. Na port D wypuszczamy same zera, czyli odpalam wszystkie wiersze, na wszystkich wierszach będę miał plusa. Na pin zerowy portu A, tylko na ten jeden pin wypuszczam jedynkę. Po wgraniu takiego programu powinna nam się pojawić jedna świecąca linia, tylko jedna. Jak widzimy, wszystko nam tutaj działa jak najlepiej. Świeci się tylko jedna linia na wyświetlaczu, w związku z tym już wiem, że ta linia, czyli kolumna chyba 18 czy 17, odpowiada pinowi zerowemu na porcie A. Taką samą procedurę powtarzamy dwudziestoparokrotnie, żeby sprawdzić dokładnie na pewno, które piny odpowiadają którym wyjściom na wyświetlaczu. Operację powtórzyłem dwudziestoparokrotnie, sprawdziłem dokładnie, który pin na którym porcie odpowiada której kolumnie w naszym programie. Zdefiniowałem sobie wszystkie kolumny, czyli od K1 do K25, przypisując im odpowiednie piny na odpowiednich portach. Sprawdzimy sobie teraz działanie całego naszego wyświetlacza. Tak jak mówiłem przed chwilą, program odpowiedzialny za wyświetlanie obrazu został już zmieniony. Do tablicy wgrałem na chwilę same zera, żeby zobaczyć, jak to zadziała.
Powinny nam się wyświetlić po prostu kreski od lewej, idąc do prawej. Przeskok zrobiłem na 0,1 milisekundy. Jak widzimy, wszystko działa elegancko. Mamy... Do wyświetlania napisów w naszym wyświetlaczu będą nam potrzebne dwie tablice. Jedna będzie to tablica znaków, do której będziemy wpisywać, jaki napis ma się wyświetlić, czyli potrzebujemy tablicę char. Ja daję sobie 100 znaków, myślę, że dłuższych tekstów niż 100 znaków nie będę wyświetlał. Oprócz tego będziemy potrzebować tablicę odpowiednich, będziemy potrzebować tablicę integerów 8-bitowych. W tej tablicy będziemy zapisywać, które z 5 pinów w danej kolumnie mają być zaświecone, a które nie mają być zaświecone. Po tym, jak do naszego programu dodaliśmy tablicę integerów, do których będziemy wpisywać odpowiednie wartości odpowiadające odpowiedniej ilości diod pokazywanych na naszym wyświetlaczu, zmienia nam się troszeczkę program główny wyświetlający nam napisy. Teraz będzie to po prostu pobranie wartości z naszej tablicy, odpalenie kolumny pierwszej, pobranie kolejnej wartości z tablicy, odpalenie kolumny drugiej, pobranie kolejnej wartości z tablicy, odpalenie kolumny trzeciej i tak dalej, aż do samego końca wyświetlacza. Mam nadzieję, że jest to w miarę zrozumiałe. Jeżeli nie, postaram się w komentarzach coś tam dopowiedzieć. Czas użyć stworzonych przez nas tablic. Do tablicy z napisem, do tablicy naszych czarów wpisałem słowo test pojedynczymi literkami T, E, S, T. Następnie do tablicy integerów wpisujemy odpowiednie kody, odpowiednie wartości, które będą odpowiedzialne za pojedyncze kolumny wyświetlania. Pod spodem pokazuję mój kod literki A. Najpierw mam kod 07, który odpowiada u mnie 4 zaświeconym diodom jednej zgaszonej, później 2 razy 6B, który odpowiada dwóm zgaszonym, jedną zaświeconą, jedną zgaszoną, jedną zaświeconą i później znowu 07. Po każdej literce na samym końcu dokładamy 7F, co u mnie odpowiada pustej linii po prostu, czyli minimalnemu odstępowi pomiędzy literami. To, jakie kody będą u Was, zależy od tego, jak podłączycie port D do odpowiednich wierszy całego wyświetlacza. Zobaczymy, czy wyświetli nam się słowo test teraz. Tam, gdzie mieliśmy wyświetlanie jeszcze wyświetlacza, po prostu od lewej do prawej, gdzie robiliśmy po prostu pobranie z tablicy i wyświetlenie kolumny pierwszej, drugiej, trzeciej i tak dalej. Musimy teraz zmienić odstęp pomiędzy kolumnami. Najpierw zmienimy na 1 milisekundę, zobaczymy, czy to wystarczy. Jeżeli będziemy mieć odstęp 1 milisekundy i będziemy wyświetlać 25 kolumn, daje nam to 25 milisekund, czyli zdążymy tak wyświetlić wyświetlacz 40 razy w ciągu jednej sekundy, co da nam częstotliwość 40 Hz. Zobaczymy, czy będzie to wystarczające, aby ekran był przyjemny dla oka, aby nie mrugał, ani nie drażnił oczu.
Jak widzimy, nasz wyświetlacz wyświetla już słowo test. Problem jest w tym, że niestety zauważalne jest mruganie, co jest nieprzyjemne dla oka i niestety sprawia, że wyświetlacz nie wygląda fajnie. W związku z tym nasza częstotliwość 40 Hz jest zbyt mała. W związku z tym podnosimy do 80 Hz, czyli wszystkie zatrzymania na 1 milisekundę zmieniamy na zatrzymanie na 500 mikrosekund. Po zmianie wyświetlania na 500 mikrosekund wszystko widać elegancko, nie widać żadnego mrugania. Jeżeli w tym momencie jest ono widoczne, jest to spowodowane szybkością nagrywania. Nagrywam filmik w 60 klatkach na sekundę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na filmiku, ale przy oglądaniu na żywo efekt jest super, nic nie mruga, nic nie skacze. Obraz jest bardzo ładny, bardzo czytelny.
Ok, nasz wyświetlacz jest prawie że skończony. Już możemy wyświetlać napisy, ale żeby działał on jak prawdziwy wyświetlacz, muszą się one przesuwać. W związku z tym robimy kilka modyfikacji w programie. Pierwsza, dorzucamy trzy zmienne A, B i C. A jest to zmienna, która będzie odpowiadała pozycji startowej wpisywania liter. Ustawiamy ją na 25, ponieważ taka jest szerokość wyświetlacza. Da nam to to, że po podłączeniu zasilania napis nie będzie od razu już na wyświetlaczu, tylko po prostu wjedzie na wyświetlacz od prawej strony. Zmienna B będzie odpowiedzialna za szybkość przesuwania się liter po wyświetlaczu oraz zmienna C, ona będzie odpowiadać za ilość wpisanych liter do tablicy i to, ile razy po prostu mamy pobierać literkę z tablicy i wpisywać jej kod do tablicy integerów. Dorzucamy dodatkową funkcję przesuń. Jest to funkcja, która będzie po prostu naszą całą tablicę z wpisanymi znakami przesuwać o jedną pozycję w lewo. Do naszej tablicy z integerami na początku wpisujemy 25 pustych linii. Będą one odpowiedzialne za to, aby napis wjeżdżał na wyświetlacz, a nie był już od razu na nim. Do naszej tablicy z napisem wpisujemy sobie znowu test i nasza pętla while wpisuje nam kod całego napisu do tablicy tablica z integerami. I teraz wykorzystujemy zmienną b. Wielkość tablicy, czyli a, przypisujemy do wartości b, mnożymy tę wartość razy 8. Następnie na samym końcu tablicy znowu dodajemy 25 pustych linii, żeby po wyświetleniu całego napisu napis nam nagle nie znikał i nie wyświetlał się z powrotem od początku, tylko żeby nam ładnie wyjechał z napisu, żeby nam ładnie wyjechał z wyświetlacza. Wielkość naszej tablicy integerów pomnożyliśmy 8 razy, wrzuciliśmy to do zmiennej b. Nasza funkcja odpowiedzialna za wyświetlanie napisu jest zależna właśnie od tej zmiennej b. 8 razy będzie wyświetlać ona cały napis od lewej do prawej, czyli ustaliliśmy już częstotliwość 80 Hz.
Czyli wyświetlenie całego napisu od lewej do prawej zajmuje 12,5 milisekundy. Wyświetlamy to 8 razy, czyli 0,1 sekundy musi upłynąć, aby cały napis przesunął nam się o jedną pozycję w lewo. Daje to umiarkowane tempo, napis jest wtedy bardzo ładnie czytelny. Kombinowałem tutaj już z mniejszymi wartościami, z większymi wartościami. Więcej jest za wolno, mniej jest za szybko, napis jest nieczytelny. 8 moim zdaniem jest idealnie.
Dziękuję wszystkim bardzo za uwagę. Wiem o tym, że filmik wyszedł dość długi, wszystko jest wytłumaczone bardzo rozwlekle, ale chciałem, żeby każdy, kto jest nawet początkującym elektronikiem, był w stanie taki wyświetlacz sobie odtworzyć i zbudować. Jeżeli będą jakieś pytania czy cokolwiek, zostawiam swoje gadu-gadu w opisie pod tym filmikiem. Nie osądzajcie mnie za wygląd ścieżek, za wygląd płytki, ponieważ nie byłem pewien, czy w ogóle będę w stanie zrobić taki wyświetlacz, więc wolałem nie bawić się w wytrawianie płytek ani nic takiego, tylko po prostu zrobić to na płytce uniwersalnej. Wyświetlacz będę ulepszał, będę robił nową wersję. Tam na pewno wyglądać to wszystko już będzie dużo, dużo lepiej. Pozdro, dzięki, siema i czekam na konstruktywną krytykę, na komentarze i na wszystko inne.